Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie. Pokażę wam, jak wykonać fajny quest, czyli zatańcz na najwyższym i najniższym miejscu w Fortnite. Słuchajcie, to jest nowy quest z tego tygodnia. Zatańcz na najwyższym i najniższym miejscu na mapie. Słuchajcie, pokażę wam, gdzie te miejsca się znajdują i co trzeba zrobić. Oczywiście, kochani, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. Mam nadzieję, że takie króciutkie filmy wam się spodobają. Napiszcie w komentarzach, jeżeli jest to ok. Wykonujemy jeden z questów, w którym to trzeba zatańczyć na najwyższym miejscu na mapie. Na spokojnie, słuchajcie, ta góra tutaj, o, ta jest najwyższym szczytem Fortnite. Tymczasem, aby znaleźć najniższy punkt na mapie, musimy polecieć właśnie w to miejsce, słuchajcie. I tutaj wystarczy, że zatańczymy, żeby wykonać ten quest i zdobyć dwadzieścia pięć tysięcy expa. Także słuchajcie, wpadajcie na mój kanał po więcej treści. Mam nadzieję, że takie szybkie wykonane questy wam się podobają. Słuchajcie, nie zapomnijcie o łapce w górę, oczywiście subskrypcji. Dzięki, kochani, za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i zapraszam do innych jeszcze odcineczków na moim kanale oraz oczywiście subskrypcji. Do zobaczenia, cześć!
Invincible.